Siema widzowie, witam was na kolejnym poradniku i dzisiaj zrobimy strój bractwa od Ospano, bo jeden mój widz poprosił mnie, żebym zrobił, no to zrobię. Pamiętajcie, że musicie subskrybować mój kanał, a jak będziecie na przykład subskrybować, to szybciej odpiszę lub zrobię właśnie film lub poradnik po prostu. Bo jak mnie nie subskrybujecie, no to nie wiem, tak kilka dni po zrobię wtedy. A jak chcecie mieć szybciej, no to subskrypcja jest najważniejsza w tym, żeby było szybciej. I żeby był zrealizowany film o wiele szybciej niż inne. No to tak właśnie musi być. Bo jak wy komentujecie, to widzę ikonę, czy subskrybujecie, czy nie.
Hi there.
Jeszcze chcę powiedzieć, że to może być nie 1 do 1, ale postaram się zrobić.
You like?
Tutaj na przykład nie ma tej kamizelki od bractwa, bo najbardziej wyglądająca kamizelka do bractwa to jest o taka kamizelka. To najbardziej wygląda do bractwa. Ale żeby ją mieć, to trzeba tyle zrobić glitch, trzeba dużo zrobić glitchy. Według mnie, no może jest jakiś szybszy sposób, ale ja akurat tego nie znam. No i nie znam, jak można to zglitchować też. Więc jak coś, taka jest kamizelka. Więc ja dam inną, po prostu dam taką.
Nie hejtujcie, nie komentujcie, że to nie jest taka kamizelka lub coś jest źle zrobione. Ludzie, mogę się pomylić, każdy może się pomylić, ale nie komentujcie tak. Bo ja po prostu nie będę odpisała, bo usunę wasze komentarze,
Lots of stuff everywhere.
bo to nie jest fajne, wiecie? Tak, i teraz powiedziałem do hejterów. No. Na wszelki dam to. O, tu mamy spodnie, czarne spodnie bojowe, spodnie drużynowe.
I thought.
Jedynie kamizelka się nie zgadza, ale to... Dobra, teraz lecimy na Vespucci Beach. Jeśli ten... kupimy maskę. I zaraz wam pokażę, gdzie kupić, bo ciągle się mnie pytają ludzie bez subskrypcji, chcę powiedzieć, bez subskrypcji ludzie, że nie wiedzą, gdzie jest maska, gdzie są maski i tak dalej. Więc ja nie chcę pisać ciągle, że gdzie to jest i tak dalej, tylko po prostu wam już pokażę. Na pierwszym moim filmie poradnika, po prostu mój pierwszy poradnik, jakby, dobra, zrobię to tak, po prostu się nie nagrało z maskami, więc podjeżdżamy tutaj lub przelatujemy, wchodzimy w maski, wchodzimy w przeciwgazowe, czarna ochronna, proszę. Mamy strój bractwa.
Goodbye, friend.
Dzięki wam za
Get my number.
oglądanie i co?
Well, what the hell did you expect?
Narka.